Kim ty jesteś, potworze? Chyba jesteś nie w humorze. O, jak za nami lezie. Ho, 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 zaraz nam przyłożę, ile wlezie. No właśnie. Nie, pomocy, pomocy, weź te łapy. O, woda mnie zabiła. <laughs> Nie mogę przejść! Jak tutaj mam wyjść stąd? Tylko nie to! Jestem niestety zamknięta na zawsze. O, jaki sprint, moja droga BlueJane! Chyba ci się tu podoba. Taka jesteś wysportowana. No właśnie, no właśnie. <laughs> Nie właź w ten mur. O, lepiej lecieć do chmur. O, otworzyły się drzwi, je, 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 przedostałam się nareszcie. O, jak on wyje. O, tylko nie to. Dzień dobry, jaki pan jest uśmiechnięty, chyba jest w niebo wzięty. Tak, moi drodzy, normalny poziomas sobie wybieramy i już na nic nie czekamy. No, ogląda sobie coś w telewizji, ale chyba popsuł mu się program i dlatego się strasznie zdenerwował i postanowił nas ukarać. No właśnie. <laughs> Jej lasery, nie możemy się stąd wydostać! Zablokowane są drzwi! Nie, tylko nie to! Pomocy! <laughs> Okej, BlueJane, wow, kim ty jesteś? Na jednej nodze podskakujesz. <laughs> Sportu sobie nie żałujesz, a tu pan? O, on chce być w domu, chce już iść do domu. Ja też bym chciała na twoim miejscu, masz bardzo nudną pracę, zdaje się, je, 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 w tym supermarkecie. No właśnie, chociaż ja tam nie widziałam, żeby pracownikom supermarketu się nudziło. Zawsze jest tak bardzo dużo pracy. O, jej, kartony z mlekiem i płatki kukurydziane, mniam, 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 na śniadanie, ketchup i musztarda. Uważaj, BlueJane, na te rozlane smakołyki dla małpki Fiki-Miki. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jej, udało się, mamy szyb wentylacyjny. To mi się podoba. Ho, ho, ho. Gdzie my jesteśmy? O, tak, supermarket ciąg dalszy. I co? Mleko, mleko, mleka rzeka na nas czeka z jakąś krową, jako etykietą. O, ciebie już znam i przed tobą uciekam. Pomocy, pomocy, tylko nie to. Dzień dobry. <laughs> Przyszłam się tylko przywitać. O, on był dla nas bardzo miły, uśmiechnięty, tak się do nas zaczął szczerzyć. <laughs> Czekajcie, on stoi, jak mu przystoi i nic nie robi. O, śpi sobie. Koleżko, ja tu jestem. Masz mnie gonić. Nie pamiętasz? O, tu jestem, ej, tutaj. Nie reaguje. Śpi, ale oczy ma otworzone. Jak to? <laughs> No, kolego, nie wiem. <laughs> Co to tutaj znaczy? Dobra, wystarczy, że uciekamy. Uciekamy, uciekamy, mamy strzałki, żebym czasami się tylko nie pomyliła. Ho, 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 którędy mam pójść? Brawo, bravissimo, BlueJane! Ominęliśmy wroga, który w ogóle nas nie gonił. Dzień dobry, masz tutaj wyprzedaż w swoim sklepiku. Mam się rozglądnąć wokół?
O, dobra, darujemy sobie te twoje fanty. O, zbieramy, zbieramy te kwadraty robloxowe. O, i mamy szachownicę, a nie przepyszną jajecznicę. Ja bym wolała jajecznicę z pomidorami albo z grzybkami, z borowikami. O tak, kochani, jej, udało się, zbieramy, zbieramy te kwadraty do kolekcji, do kolekcji, a nie do lekcji. Dzień dobry, czemu pan jest taki jakiś przestraszony? Nie wiem, co on to trzyma w ręce. Chyba mopa. <laughs> Przypomina loda na patyku. Okej, ej, rozpadł się! To przypomina jakiś biały piasek. O, albo mąkę, a nie rozlane mleko. Dobra, idziemy, idziemy bez żadnej ściemy. Rozglądamy się, je, je, je. Jakoś bardzo mało jest klientów w tym supermarkecie. Po co aż tylu kasjerów? W takim razie ominęłam te frytasy. O, zablokowałam się, proszę, wypuśćcie mnie! Co tu dzieje się? O, udało się. Dobra, ha, ha, ha. Jej, jaka super przygoda! Ej, czemu ja przeskakuję nad tym? Przecież to mi nic nie robi. O, wykąpmy się w tym basenie z kulkami. Jak fajnie, superaśnie. Dobra, koniec tego dobrego. BlueJane, omijamy, omijamy. Tak, moi drodzy, to jest sala zabaw. No pewnie. O, na razie jest nieźle. Tak. Nie musisz się tutaj niczego obawiać, nic cię tutaj nie skuje, moja ukochana BlueJane. Wszystko ci tutaj życie daruje. O, i co? Rozpędzamy się, je, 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 kolejny kwadratas. O, i skaczemy do góry. Czekajcie, czekajcie. I kolega też skacze. No, o, rura, będziemy zjeżdżać, jak fajnie. Juhu! I do basenu. <laughs> Hahaha, przy okazji piruet niewielki. No, szybko, BlueJane, wstawaj, bo się skończy żywot wszelki. O, i będziemy sobie teraz skakać po tych kulach. Kule drakule i tak fajnie jest w ogóle. <laughs> O, już mamy drzwi, statek. O, bardzo tu ładnie. Czy to moje serce skradnie? Jej, warzywa, warzywa, warzywa. Tutaj są porozwalane na podłodze. O nie, ale większe niż ja. Tralalala. O, minęłam. Co trzeba. O, jestem w bibliotece? A co biblioteka robi w supermarkecie? Nie mam pojęcia, moi drodzy. Dobra, gonimy sobie, gonimy. Czego szukamy właściwie? Jakiej książki? Ho, ho, ho. Może Wyspy Skarbów na przykład? O, przydałoby się coś przygodowego przeczytać. Udało się! Brawo, BlueJane! Włazimy teraz do góry. O, tak, rozglądamy się, rozglądamy się i... O, nie było tak źle. Dobra. O, jakie te deski są tak licho pozbijane, ale się udało. Wypijemy se kakao, no pewnie. O, rozglądamy się. Dzień dobry, proszę pana. Jesteśmy zaproszeni do tej kafejki dla dzieci chyba. O! Czemu się rozpadłam? Jaka ona niebezpieczna, w życiu bym nie zostawiła tutaj własnego dziecka. O, musimy skakać po mebelkach. O, <laughs> chyba to jest rozwiązanie na naszym ekranie. Zaś woda porozlewana. Kto tak sprząta tutaj niechlujnie? O, <laughs> dobra, idziemy. Jej, znowu frytasy dla naszej Blue Jane'asy. Co to takiego? Ho, ho, ho. Jej. Będziemy walczyć? Czekajcie.
O nie! Pani kucharka bardzo zła! Tralalalala, daj mi spokój, moja droga! Ona mnie zaraz dorwie! Tylko nie to, proszę was, proszę was, bo nauka pójdzie w las. O, co to takiego? Ja mam taką wyrzutnię keczupu, czy jak? O nie, jest coraz bliżej i bliżej! Zablokowała się i przelazła. A, i mnie dorwała. I nie będzie kakała. <laughs> Jeszcze raz, moi drodzy, dobra. Bierzemy w swoje łapki tą bazukę, bazuka, bazuka, keczupem waląca. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Mogłabyś trochę wolniej biegać, moja droga. Albo lepiej się blokować na tych różnych przedmiotach. O, to by mi pasowało. Do widzenia, do widzenia, mniej niż połowę żyćka masz. Pam, param, pam, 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 param, pam, pam, pam. Zaraz się rozwalę. <laughs> Ha, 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 ha. Już się tym chwalę. O, tylko nie to. Dobra, dobra, szybko, BlueJane. Dasz sobie radę. Proszę cię, je, nie daj tutaj skuć się. No właśnie. O, czekajcie. Zaś się zablokowała. No to czekajcie, teraz walimy, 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 walimy. Jeszcze trochę, jeszcze z 3 razy i będzie po niej. Miejmy nadzieję. Kogut pieje, co tu się dzieje? Nie, nie, tylko nie to. Tam jest jakaś szyba rozwalona. Może bym dała radę przez to przejść. Czekajcie. Do widzenia. Ej, co to zostało po niej? Jakiś kawałek mięsa? <laughs> Dobra, nie mogę tego zabrać, ale chętnie zjadłabym hamburgerasy tutaj z panem. <laughs> O, mówisz i masz! Jest hamburgeras! A, rozwalił mnie! Bardzo krwiożerczy i złowrogi! Jak noga stonogi. <laughs> I co teraz? Muszę to jakoś obejść. Nie, one tak dziwnie, nieregularnie wiszą. <laughs> O, tak się śmiesznie tu kołyszą. Na szczęście te się tutaj nie ruszają. A! I tak mnie rozwaliło. No nie, proszę was, by nauka nie poszła w las. O, tak. <laughs> Hot dog, mniam, mniam, mniam. I co, włazimy tutaj? Klocki. Zaś będziemy w sali zabaw? Chyba tak, chyba tak. Zaraz wam pokażę, jak masz skakać po tych klockach, moja BlueJane, a nie wpadać do tego czarnego czegoś. <laughs> Dobra, o, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czy to jest pralnia, czy sklep z ubraniami? Tak, to jest sklep z ubraniami. Zobaczcie tylko sami. Skaczę sobie po koszulkach, jak fajnie. Ej, czemu mnie rozwaliło? Przecież ładnie, grzecznie i spolegliwie sobie tutaj skakałam po tych ubrankach. O, jej, takich pięknych wdziankach. Ho, ho, ho. Tak, tak, kolego, ja wiem, ja wiem. Czekajcie, a jakbym tego dotknęła, to coś by się stało? O, spaliło mnie! No to już wiem, co mnie czeka. To temat rzeka. O, okej. I zaś te ubrania, trzeci raz. Do 3 razy sztuka. <laughs> Taka będzie tu nauka. I włazimy, włazimy. Jej, gdzie my to jesteśmy? Tak, moi drodzy, nie mogę ubrać żadnego z tych ubrań. Jaka szkoda, jaka szkoda. Ale moje wdzianko z pizzą jest najlepsze. No właśnie. O, skaczemy, skaczemy, skaczemy.
Oj, tutaj trochę jest trudno. Dobra, udało się dostać do szybu wentylacyjnego. Jakie te wiatraki tutaj są leniwe, jakie poczciwe. Udało mi się bez problemu dzięki temu przedostać przez nie. I co teraz? Mamy strzałkę. Jak fajnie, jak fajnie jest i wyjście. No dobra, BlueJane. Ho, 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 gdzie my to jesteśmy? Puściutko. Dzień dobry, dzień dobry, panie z mopem. Ho, ho, ho. O, chłodnia. Albo jakaś zamrażalka. Nie no, chyba chłodnia. Dobra. Jej, jak tu jest zimno! O, naprawdę, do szpiku kości przemarzłam. Jej, mamy kwadrat. To mi się podoba! Jaka fajna ta przygoda! Wyłazimy z chłodni i mamy kratownicę! Jej, brawo, bravissimo! Damy sobie radę, to nie było wcale takie trudne! I jest elewator, czyli winda. Winda, winda, winda. Ciekawe, gdzie się dostanę. Zaś jestem w jakimś magazynie i nad lawą sobie skaczę. O, czy przygodę jeszcze jakąś zobaczę? Tak, porozglądaj się nasza BlueJane po tym magazynie i skaczemy nad tymi lawami ponownie. Ho, ho, ho. Ej, zaraz! Tam jest ten kwadrat do zabrania. O, nie omijamy żadnego. Jej, udało się. No, nie jest wcale tak źle. I co? Do przodu, do przodu. O, ciekawe, co będzie na końcu tej planszy. Na razie ona się strasznie dłuży. Nie sądzicie? No tak. Ho, ho, ho. I co? Czekajcie, coś nowego, nareszcie. Jakiś wóz tam stoi. O, i jest pan z mopem. Dzień dobry. <laughs> O, czekajcie. Którędy mam się udać? Exitem. O tak, kochani. I co teraz? Jej, jakie dziwne auta na tym parkingu. Poruszają się. Je, je, je. Nie dają tutaj przedostać mi się. Ała, przejechało mnie to auto. I co teraz? I co teraz? No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. O, bardzo niebezpieczny ten parking. Uważajcie, jak cofacie, bo poskarżę się mojemu tacie. No i mamy znowu kwadrata. Dzień dobry, proszę pana, z mopem. O, automat z napojami cytrynowymi. Pełno witaminy C. Je, je, je. Dodało mi to energii. O, widzicie, jak teraz się szybko poruszam? Haha, wow, to mi się podoba. Tak niechlujnie, moi drodzy, tutaj te auta były zaparkowane. No, BlueJane, to było obrzydliwe. Ho, ho, patrzcie tylko, wow, zaliczyłam gierasę. Cieszy to bardzo Blue Jane'asę. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.